Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj kontynuujemy serię Farming Simulator dwadzieścia dwa. Na moim kanale jesteśmy na mapie Erengrad. No i będziemy dzisiaj ciężko pracować. Jeżeli odcineczek się Wam spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale. A my co? Zaczynamy! Okej, ja wiem, że miał być Minecraft. Dzisiaj jest sobota, więc kiedy to oglądacie, więc wiem, że powinien być Minecraft. Jednakże e, po prostu nie miałam ochoty w niego grać, to po pierwsze. Po drugie, tak jak już wspominałam w poprzednim odcinku, potrzebuję trochę pograć w jedną grę, aby się w-, móc w nią po prostu wczuć. Nagrywam tylko dwa razy w tygodniu tak naprawdę, więc wiecie, jak nagrywa się na przykład w poniedziałek, na wtorek film, yy, i potem cały tydzień się nie gra w grę, to możecie sobie wyobrazić, yy, jak dużo można przez ten tydzień zapomnieć. No ja na ten moment gram wtedy, kiedy nagrywam tylko tak naprawdę. No tutaj zdziałałam kilka rzeczy przed... Puśćmy sobie pracownika. Zdziałałam trochę rzeczy poza kamerą właśnie ostatnio, bo miałam ochotę pograć, ale raczej nie zdarza mi się grać tak na co dzień. No więc stwierdziłam, że oczywiście z tych dwóch gier było dość prostym wyborem, że będzie to farming. No i właśnie zrobiłam sobie tutaj kiszoneczkę, którą zaraz pojedziemy sprzedać, to już druga tura. Mm. No i tak to właśnie się prezentuje, e, u mnie. I dlatego też dzisiaj gramy w farminga. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. E, wiem, że większość z Was lubi farminga i nawet woli, kiedy gram w farminga. E, ale pamiętam też, że wspominałam, że postaram się dokończyć tą serię z Minecrafta. I nie mówię, że nie. Oczywiście, że kiedyś ją skończę. Ale na ten moment, e, po prostu wybieram farminga. Trochę mi komputer zlagowało, ale przeżyjemy. Dobra. E, wybieram właśnie farminga, tak. Dobra. Oznaczyłam to miejsce, oznaczyłam. Możemy jechać. No, a tak poza tym, co jeszcze ciekawego? No, został mi ostatni tydzień laby. Tak naprawdę. Od przyszłego tygodnia już wracam do pracy. Zobaczymy, jak uda mi się pogodzić odcineczki i pracę, ale, ale moi drodzy, nie martwcie się, odcinki będą na pewno. Choćbym miała nagrywać po prostu w weekend, no to i tak nagrywać będę. Patrzcie, jadę pięknie po ulicach, nie jadę po polach, chociażbym mogła. Ura-, uroki półrealnej rozgrywki. Tak, stwierdziłam, że nie mogę nazwać tej rozgrywki realną, ponieważ zaraz y, mogą się znaleźć obrońcy realnych rozgrywek w farmingu. Powiedzmy, że jest to realna rozgrywka na mój sposób, czyli półrealna, bo postaram się y, robić jak najwięcej rzeczy tak, jakby było w życiu realnym, ale są też takie małe niedociągnięcia właśnie jak autoload czy super siła, którą będę używać tylko i wyłącznie do palet.
Yy, nie będę raczej parkować takich rzeczy, no bo tego się raczej ręcznie nie robi. Bo palety można poprzerzucać sobie, wiecie, yy, ręcznie. Takie rzeczy się robi i to normalnie działa w życiu, jeżeli coś nie jest ciężkiego. A wiem, bo mój mąż jest kierowcą i często nosi palety, w sensie przenosi sobie ręcznie, jak nie chce mu się, a nie są bardzo ciężkie, więc wiem, z czym to się je. Ło, wjechałam w jakąś rampę. No i co? Tak stwierdziłam ostatnio, że mam brzydkie gospodarstwo i że chciałabym je przerobić. Ale na razie mamy pół miliona kredytu, więc przydałoby się go najpierw go spłacić, a potem przerobimy to gospodarstwo, więc tak na spokojnie. Czekam też z utęsknieniem na wrzesień, bo brakuje mi troszeczkę gry na serwerze. Utkłam. A wiem, że są chętne osoby poza tymi osobami, z którymi już grałam do gry, więc może uda się zrobić nawet fajnie, e, fajny, większy serwerek. Zobaczymy. Muszę jeszcze przemyśleć kwestie finansowe i właśnie administracyjne, bo na pewno będzie potrzebny administrator serwera, no bo ja z uwagi po prostu na to, że pracuję, no nie będę mogła być cały czas dostępna. E, no i co? O, ładnie wpadło dwadzieścia dwa tysiące. E, no i myślę, że będziemy sobie próbować. No na początek będzie to taki serwerek na rozgrzewkę, ale później będziemy grać na tej polskiej mapie, która ma wyjść po raz pierwszy w historii Farminga dwadzieścia dwa. Oryginalna polska mapa ma wyjść. I chciałabym właśnie na niej pograć, tylko że jeszcze nie wyszła, więc na początku odpalimy sobie jakiś taki serwerek po prostu yy, awaryjny, no taki wiecie, żeby się rozgrzać. O, myślę, że to jest dobre, <laughs> dobre podsumowanie. Serwer, żeby się rozgrzać. No. I właśnie. No i musimy wrócić teraz na nasze mm, pola. W sensie na nasze gospodarstwo teraz wracamy. No i będziemy... Skosiłam już trzy znaki w dzisiejszym odcinku. E, no i zajmiemy się troszeczkę tą kiszonką. Boże, nie kiszonką. Winogronem, moi drodzy. Dzisiaj chciałam się zająć winogronem, bo został miesiąc do zbiorów. Wszystko inne mam zrobione. Tak naprawdę tylko on musi skończyć tam e, bawić się oranie pola. Trochę mu jeszcze to zajmie. Ale w międzyczasie my sobie będziemy e, właśnie tutaj działać z miodkiem i tak dalej, więc nie będziemy siedzieć bezczynnie. Dobra, na początek odstawmy sobie tą Tą, tą, tą przyczepkę. Niech sobie tutaj stoi, tak naprawdę jest to bez znaczenia. Pojedziemy sobie po przyczepę na miód. Tego miodu jeszcze nie ma tyle, żeby go ruszać, więc dajcie mi chwilę, ogarnijmy, co tu jest jeszcze do zrobienia. Patrzcie, jakie śliczne widoczki. Idealne do miniatury. Chociaż tutaj są chyba jeszcze ładniejsze. Boże, kocham tą mapę. Będę się zachwycać w każdym odcinku. Miodku nie mamy jakoś bardzo dużo, chociaż patrzcie, ile mamy miodu w magazynie już. W magazynie już, moi drodzy, mamy siedemdziesiąt pięć palet miodu. Mm. Jak chłop sobie radzi? No tak średnio bym powiedziała. Jeszcze trochę mu zostało. Stwierdziłam, że przeoram to pole ze względu właśnie na to, że... Yy, że, że, że chwasty już się pojawiły i wszystko i tak głupio, żeby yy, po tych zbiorach właśnie tu się z tym męczyć. A tutaj, moi drodzy, za to mamy olej. Nasza olejarnia pracuje, robi się tutaj cudowny olej. Nasze płynne złotko. Trochę jeszcze tego zostało, więc się będzie robić dalej. Dobra, prześpimy się, on będzie sobie latał tam po prostu, więc idziemy w kimę. No i powinien być teraz w tym miesiącu właśnie do zbioru winogron. I będziemy się bawić. Ja nie wiem, jak to działa, więc zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, czy pod tą maszynę podczepia się jakoś, czy ona ma w sobie już jakiś zbiornik, czy trzeba maszynę podczepić jakąś? Nie no, tam była przyczepa, więc chyba tą przyczepę trzeba podstawić. Zaraz to sprawdzimy, moi drodzy. Przerzućmy sobie szybciutko olej tylko do tyłu. Dobra. Winogron powinien być już do zbiorów. Pszczółki, dzień dobry. Miodek jeszcze się robi. Patrzcie. No perfekcyjny. Po prostu ślicznie to wygląda. Jestem zakochana. Dobra. Weźmy sobie tą maszynę. Nie wiem, w co wsiadłam. Nie w to, co miałam wsiąść. Okej. Wyjedź, ba, nic nie widzę. I wydaje mi się, że musimy podczepić pod to tą przyczepę, co tu jest. No patrz, co za dziadostwo. Bo ja postawiłam tu ten ciągnik. Bez sensu, bez sensu. W ogóle mam przytkany nos dzisiaj. Nie wiem dlaczego, ale bardzo mi się to nie podoba. Mam nadzieję, że jest to chwilowe jakieś załamanie zdrowia, a nie... No ale to tego, tego tutaj w życiu nie podczepię. Czy podczepię? Nie no, to jest niemożliwe, że to tu podczepić przecież.
Hm. Hm. Mhm. Hmm. Powiem wam, że nie wiem. Ale się dowiem. Chętnie, jak to działa. No, tu jest... Hmm. Nie, to jest kombajn, czyli kombajn jako tako powinien mieć jakiś zbiornik. No, spróbujmy. To nie będzie proste. To nie będą proste zbiory <laughs> przede wszystkim. Szczerze, że wątpię, żeby tu na przykład pracownik mógł z tym jeździć. Okej, włączmy kombajn i spróbujmy jechać. Okej, coś tu się zbiera. Okej, ogólnie nie będzie za dużo tych winogron, to już wiem na pewno. Raczej będzie ich dość mało, patrząc na to, że z takiego jednego paseczka będziemy mieli e, zaledwie dwieście litrów winogron. No tam dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt. No ale z drugiej strony ile my tego potrzebujemy na te rodzynki? Raczej niezbyt dużo. Więcej będzie potrzebne owsu i tak dalej, podejrzewam, dużo tych płatków. Powiem wam, że całkiem ciężko się jeździ tą maszyną, żeby jechała prosto. No ale jest to naprawdę ciekawe. Powiem wam szczerze, że nie spodziewałam się, że to będzie aż tak ciekawe doświadczenie. Mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. No, powinno nam starczyć miejsca w kombajnie na zbiór wszystkiego. Na spokojnie. Ej, no i podoba mi się, podoba mi się, fajna zabawa. Coś innego zawsze, coś innego. Później będzie trzeba przycinać coś tam chyba, nie? Czy coś tam robić? Nie pamiętam, co miałam robić. Więcej. Będzie trzeba zobaczyć. Tam jakieś maszyny mamy, ale na razie skupmy się na tym, żeby zebrać te winogrona i zobaczymy, co wtedy będzie.
A póki co to wygląda całkiem normalnie, więc nie wiem, czy tam będzie trzeba coś docinać, przycinać. Coś z tym w ogóle robić. Jakieś maszyny kupiłam, ale po co je kupiłam? I do czego one będą mi służyć, to jeszcze nie wiem. Myślę, że dowiemy się wszystkiego na spokojnie w trakcie rozgryweczki. No całkiem fajnie to wygląda. Powiem wam, że spoko. Zastanawiam się tylko, gdzie jest zbiornik na te winogrona. Bo tak y, niezbyt widzę, <laughs> w którym miejscu mogłyby się ulokować. Ale ważne, że są. Najważniejsze, że są. Ups. I same winogrona są dość drogie, więc jest to już jakiś plus. Okej. Myślę nad zwierzątkami dalej i nie wiem, jakie zwierzątka kupić. Oj, znowu mi się zlagowało coś. I nie wiem, jakie kupić zwierzątka, bo tak bez zwierzątek to smutno w tym farmingu. Może bym sobie konia kupiła. Będę chociaż miała na czym jeździć. Bo powiem wam szczerze, że tak naprawdę smuteczek trochę. Kury mi się nie chce już hodować. Co, co serię mam kury? Owce były w ostatniej serii. Krowy były w ostatniej serii. <laughs> Przedostatniej były owce, w ostatniej były krowy. Tak. Więc no zostaje mi teraz tak naprawdę tylko konik. Bo, no albo świnki, no ale świnki wszyscy mi mówią, że są najmniej opłacalne, więc dajcie znać, co się lepiej opłaca hodować, świnie czy konie? Może przy waszej pomocy uda mi się podjąć tą strasznie ciężką decyzję, które zwierzątko hodować. Ups, jakoś krzywo chyba wjechałam. Bo się ewidentnie zacięło. Boże, drom mordy. Za oknem. Mam nadzieję, że nie będzie tego słychać. Ojejku, jejku. No, więc yy, może poczytamy sobie zaraz trochę o tych zwierzątkach. W sensie ja sobie poczytam po odcinku, żeby dowiedzieć się, co hodować i co się bardziej opłaca. Mam nadzieję, że w ogóle starczy mi na winiarnię. W sensie na, na ten, nie na winiarnię. To nie będzie winiarnia, Karolina. To będzie przetwornia winogron. Winiarnia, tak mi się jakoś skojarzyło z winem winogrona, tylko mi się chyba kojarzą. Co jest dość zabawne, ja, taki trochę paradoks, że abstynence jedyne, z czym kojarzą się winogrona, to z winem.
Może to też być kwestia zmęczenia, moi drodzy, nie ukrywam. Bo standardowo nagrywam w nocy. Ale taki już, taki już jest los matki. No znowu się zacięłam. W sensie źle wjechałam, wjechałam w słup. Moi drodzy państwo, wjechałam w słup. Ale dobrze mu idzie. W ogóle skróciłam trochę tu pole, jak widzicie. Mamy kolejne miejsce, w którym możemy ewentualnie coś sobie postawić w przyszłości. Ale i tak uważam dalej, że tyle winogron nam wystarczy. Wiecie dlaczego? Bo to ma być tylko i wyłącznie rodzynki do płatków. Więc nie potrzebujemy nie wiadomo ile tego winogrona. Więc myślę, że plusem jest ta mała ilość, bo nie będzie dużo pracy, ale wystarczająco dużo zbiorów, żeby mm, zaspokoić potrzeby ekonomiczne tutaj w tym przypadku. Produkcyjne. Brzmi to chyba lepiej. Ogólnie mój mąż ogląda ostatnio jakiegoś gościa. Nie wiem niestety kogo, więc nie powiem wam, który gra sobie w City Skyline. I O M G, jak on gra w tego City Skyline. Jakie on tworzy tam piękne rzeczy. Ja jestem po prostu zakochana w tym, jak on gra i chciałabym tak grać w City Skyline jak on. Bo ja zazwyczaj grałam do momentu, kiedy powstaje małe miasto, trzeba tworzyć ulicę i wstawić jakieś autobusy i ja wtedy już nie wiem, co mam robić i padam na tym i koniec. Dobra, wyłączmy kombajn i zbudujmy sobie, mam nadzieję, że starczy mi pieniędzy na tą przetwórnię, bo nie wiem, ile kosztuje. No i tak chciałam pograć City Skyline tak dla przyjemności, nie że nagrywać, ale no, no nie, no nie, tak się nie da. Nie da się, bo ja nie umiem. <laughs> Musiałabym trochę się na tym skupić, dużo pograć i w ogóle. Ale to nie dla mnie. Ale mi dzisiaj laguje. O M G. O, jest przetwórnia winogron. osiemdziesiąt. Dobra, stać nas. Postawimy sobie to w ten sposób. I postawimy to sobie tutaj. Tak, żeby ulica sobie szła. Okej. Dobra. Mamy to. Postawimy sobie tutaj jeszcze, y, pomalujemy sobie tutaj jeszcze ładnie asfalcikiem. Tak, żeby droga szła w miarę równo. I połączymy sobie te drogi. Ups, oczywiście musiałam się rąbnąć, jak to ja. Ale cóż, nie byłabym sobą, moi drodzy. Gdybym się nie machła.
To jest tylko droga, nie musi być idealnie. Podejrzewam, że w życiu realnym też raczej nikt na to aż tak nie patrzy. No i patrzcie, jaką mamy piękną tutaj przetwórnię winogron. Ślicznie wygląda. Czekajcie, bo tu mnie jeszcze denerwuje taki jeden mankament. O, tak lepiej. Dobra, to teraz wyjdźmy stąd i podjedźmy sobie tam do tej przetwórni naszej winogrona. I wyrzućmy tutaj winogron. Nie wiem, czy tak to działa, ale... O, widzicie, wystarczy nacisnąć I. I zobaczmy, skąd to będzie wypadać. Jest to strasznie dla mnie ciekawe. O. A, że w tym to się zbiera, no to wiele wyjaśnia, powiem wam. Wiele wyjaśnia, naprawdę. Zaraz ruszymy sobie z produkcją, ale ogólnie jesteśmy biedni. W sensie ja jestem biedna. Więc chyba pierwsze rodzynki to w ogóle pójdą na sprzedaż. Jak tak dalej pójdzie. To wcale nie byłoby takim głupim pomysłem. Powiem wam szczerze. E, no ale zobaczymy. Na razie najważniejsze jest to, żeby uruchomić produkcję. Dobra, wyjdźmy stąd. A już podbiegnę sobie tam, zrobimy to po bożemu, jak to się mówi. Czyli włączymy sobie tutaj R-kę i włączymy produkcję, moi drodzy. Oczywiście musi być sejwik, bo jak żeby inaczej. Tu chciałabym uruchomić, moi drodzy, rodzyneczki, włącz. Nie za dużo będzie tego, jak widzicie, mało mamy tych winogron, ale niech się robią. Niech się robią, to jest ważne, żeby się robiły. Zobaczymy, ile ich będzie. Eee, zobaczmy w ogóle, czy jest do kupienia. I co ja miałam tu niby przycinać? Czy jest do kupienia, moi drodzy, jakiś pole z winogronem w okolicy? Bo teraz jest pora zbiorów. Winogrona są fioletowe. Oj, nie wydaje mi się. Na tej mapie jest dość mało takich rzeczy, więc, więc raczej nie. Y, tutaj co rośnie? Jęczmień. Bez sensu. Bo można by było zrobić jakieś duże pole winogron. Takie, wiecie, giga.
Ale jakby to ogarnąć, to już inna kwestia. Może zamiast tej dwudziestki byśmy zrobili sobie tutaj zamiast kiszonki takie duże pole winogron, a tu bym posiadała trawę, a na zboża kupiłabym po prostu te gigantyczne pola tutaj. Tylko nie wiem w ogóle, jakich one są cenach. No, sporo pieniędzy będziemy potrzebować, no ale i tak będzie trzeba to w przyszłości kupić. Więc myślę, że nawet na początek te dwa mniejsze. Mm, myślę, że tym się zajmiemy w przyszłym odcinku właśnie, że pozbędziemy się tych pól winogron stąd i tutaj po prostu stawimy sobie taki teren na, na gdyby rozbudowę gospodarstwa. Na tym miejscu, gdzie aktualnie mamy trawę, czyli kisz-, na kiszonkę, postawimy sobie takie dość spore e, pole winogrona właśnie. E, no i tutaj dalej na tym, gdzie teraz tutaj kończy nam pracownik właśnie e, orkę, na tym polu po, po prostu posieję trawę na kiszonkę, bo ono jest dość spore. A jeżeli chodzi o zboża, to już później po prostu kupimy e, tutaj te pola obok. Dobra, myślę, że na ten, na ten odcineczek tyle wystarczy. Zrobiliśmy, co mieliśmy dzisiaj zrobić. Koleś sobie tutaj skończy pracę i skończy sobie tutaj roboty wszelkiego rodzaju. A my będziemy co? W przyszłym odcinku przerabiać nasze gospodarstwo, zajmiemy się sprzedażą e, oleju w listopadzie bodajże, z tego co pamiętam, miodku w marcu i tak sobie ruszymy troszeczkę do przodu z tą pracą, żeby było nas stać na remonty, bo czy my w ogóle możemy jeszcze dobrać kredyt w razie czego? Mamy tylko trzysta sześćdziesiąt, jeszcze jakieś sto czterdzieści możemy dobrać, więc będziemy kombinować, będziemy działać. Mam nadzieję, że będziecie ze mną i że odcineczek Wam się podobał. Widzimy się już w następnym. Do zobaczenia. Cześć!